Cześć moi drodzy, ja Was dzisiaj witam z Lasu Arkońskiego, miejsca, w którym znajduje się jedna z bardziej zapomnianych atrakcji Szczecina, ale bardzo ważna z punktu widzenia historycznego. Mowa tutaj o wieży Quistorpa, na którą trzeba się będzie kawałeczek wspiąć. Nie jest to oczywiście wieża pełna, pozostały po niej już tylko ruiny, ale myślę, że dzisiaj warto ją zobaczyć, a przy niedzielnym spacerze na pewno odwiedzić. Jedną z dróg prowadzących na wieżę Quistorpa jest ścieżka zdrowia, która zaczyna się na przystanku końcowym Lasu Arkońskiego, a dokładnie na samej pętli. Łatwo zobaczycie to miejsce, nie można go przeoczyć. Do ruin można dostać się na kilka sposobów. Idąc drogą, którą ja wybrałem, po przejściu stacji ścieżki zdrowia, którą przed momentem widzieliście, podążamy ciągle szczecińskim szlakiem zielonym, aż dotrzemy do niedużej drewnianej barierki wyznaczającej koniec trasy. Minęło może 15-20 minut, a ja już znajduję się u podnóża wieży. Niestety prowadzą do niej dosyć strome schody, które znajdują się tuż za mną, dlatego planując pieszą wycieczkę pamiętajmy o osobach niepełnosprawnych i słabo poruszających się, ponieważ mogą mieć trudności z dostaniem się do wieży. Ostatnia prosta, możemy sprawdzić swoją kondycję. Za mną znajduje się drewniana barierka, która mniej więcej pokazuje, w jakim miejscu aktualnie się znajdujemy.
Pierwotnie wieża widokowa znajdująca się na wzgórzu Arkony była jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc spacerowych przez mieszkańców ówczesnego okresu. Tereny wokół zagospodarowane były połaciami zieleni i alejkami, a sama budowla emanowała wyjątkową elegancją i stylem. Budowa wieży według projektu Franza Schwechtena rozpoczęła się w roku 1900 i trwała do 1904 na zlecenie Martina Quistorpa, który wybudował ją ku pamięci swojego ojca Johannesa, który był jednocześnie działaczem i filantropem ówczesnego Szczecina. Martin zbudował wieżę ze środków własnych, a ponieważ materiały budowlane pochodziły z jego rodzinnej firmy, była ona poniekąd reklamą fabryk i kamieniołomów całej niemieckiej familii Quistorpów. Wysoka na 45 metrów, posiadała aż 9 kondygnacji, z których do dzisiaj zachowała się tylko część pierwszej, zbudowana z cegieł, oraz sama granitowa podstawa z uszkodzonymi rzeźbami autorstwa Ludwika Mancla, tego samego, który wyrzeźbił Herkulesa walczącego z centaurem, o którym mówiłem w pierwszym odcinku. Na pierwszej kondygnacji znajdowała się otwarta z czterech stron kawiarenka, a panoramę miasta można było podziwiać z trzech poziomów wieży. Niestety, jak widzicie, wieża jest już w opłakanym stanie i mało można w tej kwestii tutaj zrobić. Co jakiś czas wracają pomysły jej renowacji, ale póki co to są tylko plany. Losy budowli były dosyć burzliwe i to całkiem dosłownie, ponieważ 7 kwietnia 1914 roku o godzinie 16:30 nad Szczecinem przeszła gwałtowna burza, a piorun, który uderzył w szklaną kopułę, zniszczył ją doszczętnie wraz z górnym balkonem widokowym. 3 miesiące później rozpoczął się remont tego fragmentu i tym razem zamontowano na szczycie piorunochron. Lepiej późno niż wcale.
Martin przekazał wieżę i otaczający ją park miastu na początku XX wieku, ale nawet to nie uratowało jej przed tragicznymi konsekwencjami wojny. Okoliczności zburzenia tego pięknego obiektu w roku 1944 nie są potwierdzane do końca. Jedna wersja mówi o alianckim nalocie bombowym, druga o wysadzeniu wieży przez hitlerowców. Chociaż dzisiaj wieża to już właściwie ruiny, to ja i tak zachęcam Was gorąco do odwiedzenia tego miejsca, zobaczenia kawałka historii naszego Szczecina, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarze, jeżeli Wam się podobało. No i cóż, do następnego razu. Pa! Uwielbiam Las Arkoński jeszcze z tego powodu, że wycieczki są tutaj zawsze bezpieczne. Czy to jest locha z małymi?